Halo, halo, siemaneczko, z tej strony ja w dzisiejszym fascynującym materiale. Przez cały mecz będziemy grać tylko i wyłącznie skinami Arcane. A gdzie pomysł ten znalazłem? Na moim Discordzie, na który was serdecznie zapraszam. Zostawcie łapkę w górę, jesteśmy u widza na koncie i lecimy z naszymi oponentami. Let's go! Dobra, jak pewnie widzicie, już mam petkę w dłoni, już nawet nie zmieniłem, znaczy nie zdążyłem zmienić, kurde, tego, sensów, gdzie jest kolejny gościu. Dobra, chłopie, mam biało, nic nie widzę. Mam nadzieję, że tutaj nie porobią mnie wariaci. Z Media Expert, panowie. No gdzie tutaj jesteście, panowie, panowie? Dobra, lecimy na idzika. Chłopie, gdzie tam lecisz, ty psycholu? Moi drodzy, tylko i wyłącznie skiny Arcane tutaj będą grane przeze mnie. Zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o tym. A ja tutaj się biję, kurde, jakimś oponentem. Tylko za duży joystick mam, kurde, muszę machać tym paluchem, jakbym normalnie po ścianie malował. Dobra, on cały czas w apartach sobie siedzi, ten koleżka. W ogóle jeszcze nie mam dobrze zrobionych settingsów, więc wybaczcie, moi drodzy, jak będę się poruszał jak bot, ale to, no niestety nie ode mnie zależy, musiałem szybko wszystko ustawiać. Ogólnie pozdrawiam mojego widza Gimbo, mojego kochanego wspierającego, ponieważ właśnie dzięki niemu mogę ten odcinek nagrywać. No i lecimy teraz pompę, moi drodzy, ale jeśli na przykład chcecie także, żebym na waszych kontach nagrywał, albo na przykład z wami jakieś materiały, bitwy klanowe, no to oczywiście, moi, zostańcie wspierającymi, dołączcie do naszej rodzinki i do naszej ekipy wspierających. A ja tutaj, moi drodzy, nikogo nie widzę pod tym side'em, a kolega też ma tą pompę, zobaczcie, moi drodzy, on też ma tą pompę, byku. Dobra, rzuć mi swoją. Trzymaj. Weź tą pompę ode mnie. Dzięki, byku, lecę z pomperą sobie na bombsite B. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No a widzicie pewnie, moi drodzy, różnią się te przyciski niż, yy, różnią się bardzo te przyciski niż te, co są u mnie na koncie. Dobra, sobie tutaj sfleszuję. Czasami, moi drodzy, taki lak lekki będzie, ponieważ no czasami na przykład mogę nie trafić w przycisk, nie? I trochę jaja będą, ale dobra. Widzę, że już koledzy tam grubo. Ale chłop dostał banie, wyrwał. Ale leży! No porobiony łatwiutko, widzowie. No arkański no oddają. Chłopie! Co na tych dorsach tak minisz, ty, gagatku? Dobra, leży kolejny. Habi w formie. Habi w gazie. Dobra, dwóch typa. No to tak, pyk, pyk.
Chłopie, ty się zastanów.
Dobra, i że tamto nie oddało, moi drodzy, no to teraz lecimy sobie z pięć siedem i oczywiście naszą kochaną pompą, no bo tak naprawdę tutaj tylko jest kilka skinów, które mają właśnie jakoś Arcane. Oj, kolego, nie będziesz mi bił mojego ti-
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
No i widzicie, moi drodzy, to są te ustawienia, nie? To są te ustawienia. Chłopaku, tam lecisz. Chłop, co tutaj na lagach biega? Dobra, nieważne, chłopie, przynajmniej pakę mamy. Dobra, rzucimy smoka w ogóle, moi drodzy, poruszamy się jak totalne boty. No bo kurczę, ja mam przycisk ustawionych, nic nie wiem, co się dzieje, nie ogarniam. Oj, chłopak nam idzie. Nie, no za, za chwilę trzeba go, moi drodzy, stłamsić, no.
Chłopie, gdzie tam wychylasz?
Żegnaj, adios.
Dobra, a więc my teraz, chcia-, znaczy ja chciałem zaatakować sobie inną broń, ale tutaj widzimy, że same... O, mamy i czerwony, Pro dziewięćdziesiąt klasa. Tego akurat, moi drodzy, nie widziałem, że to jest dostępne, ale lecimy z P dziewięćdziesiąt, no przynajmniej mamy z czym strzelać normalnie. Wcześniej, wcześniej musieliśmy cały czas pompą lecieć, a teraz sobie na spokojnie. Pro dziewięćdziesiąt i lecimy długa. Gdzie są przeciwnik?
Hello, motherfucker.
O kurde, ale przeciwnik tam się w ogóle schował, skrył wariat. Dobra, chłopie, trzymaj najdzika. Nie wiem, czy tam doleci w ogóle. E, doleciał. Ale jak poleciał, to już nikt nie wie. Dobra, wiecie co, widzowie, let's go, uciekamy. Dzięki, byku, za kowerację. Dobra, to nikogo nie ma, nam idzie, może ktoś jest? Nie ma nikogo, nam idzie. Ty, paka poda, dobra, widzowie, lecimy. To są normalnie nasze fragi. Jest tu StatTrak? Nie ma StatTraka. Ale... Chłopie, normalny jesteś? Ty się zastanów.
Chłopie, ty się zastanów.
Co na tej randze robisz, byku? Może jakoś powinieneś mieć, nie wiem, Ultra Hiper Max, no nowa ranga. Chłopaku, gdzie tam stoisz? Chodź tutaj do papy Habiego, papa Habi cię zabije. Jeszcze, moi drodzy, taka ciekawostka, nazywam się nawet Arcane Skill. No bo, moi drodzy, skill jest jak skin, czyli Arcane.
Nice.
Postaramy się dzisiaj na koncie widza wykryć jak najwięcej fragów, moi drodzy, żeby po prostu widz był zadowolony, no bo na jego koncie gramy. O, co to w ogóle za najdzior? Chcemy jak najwięcej fragów tutaj wyklikać. Chłopaku, jeden. To jeszcze jeden był, widzowie. Tylko nie wiem do końca gdzie. Ja, ten joystick to za mały, wcześniej za duży, teraz za mały. Nie wiem, jak go ustawić, kurczę, nie przyzwyczajony jestem do takich małych joysticków. Oj, mój f-, a dobra, to już nie mój frag, już... Ej, mój frag! Lecę po niego. Mamy pięć tysięcy dwieście, więc teraz, moi drodzy, możemy sobie pozwolić na zakup niesamowitej M cztery z gumą Bubblegum. No bo oczywiście, jak sami wiecie, pewnie ta M K także jest i jakości Arcane. Moi drodzy, w ogóle ten Calibri robi osiem jeden, ale na to nie patrzcie, moi kochani, bo ja tutaj lecę z skinami Arcane. On pewnie tam napocony, mama mu ręcznik podaje, a Habi na spokojnie, no.
Polska górą.
Skinami Arcane na wielkim chillu. Chłop tutaj, jak pewnie widzicie, też na spokojnie sobie tutaj gra, widzicie, skrada się elegancko. Chłopie, tego marnego skina to se do kieszeni włóż ty. No właśnie tak, byku, no. A my lecimy, widzowie, sobie na bombsite B, zobaczymy, co tam będzie ciekawego, żeby trochę po fragów ustrzelić, no bo kurczę, osiem fragów, no to, to, nie, to nie u mnie, to nie u mnie, widzowie, u mnie to musicie mieć, wiecie, U P, super, hiper, ultra, pro odcinek. Dobra, znajduję chłopa, niech już tam leży. No i leży kolejny, jeszcze tutaj wyjął ziomek jakiś. Dobra, może tutaj jest jakiś chłop, ale chyba nie ma. Chyba na Tero siedzi ostatni, moi widzowie, tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, bo tutaj cichutko, spokojniutko, bez większego spięcia. Dobra, tutaj też nie ma, nie no widzowie, no na sto procent siedzi na tym. Na Tero, kutabaniarz.
Dobra. Fleszyk. Chłopaku, co ty tu na tero siedzisz? Rozłożyłeś się jak stary na kanapie. Jeszcze taki spoiler, moi drodzy, wam mogę dać na ten nadchodzący tydzień. Co teraz jest? No to jak pewnie wiecie, jestem w Katowicach, za niedługo robię mita z widzami w Katowicach. Dam wam znać na moim Instagramie, więc jeśli jesteście z Katowic, zobaczcie, moi kochani, na Instagrama, ponieważ może z Katowic lub okolic, no to zobaczcie, moi drodzy, na Instagrama, ponieważ może będzie okazja, żeby zrobić sobie z Habim fotkę, albo wziąć u niego autograf, albo nawet i pograć chwilę w standoffa z Habim. No, to będzie imo bardzo fajna akcja, bardzo fajne takie e, spotkanie. Oczywiście odcinek też będę chciał z tego zrobić, więc pamiętajcie o tym, żeby sprawdzać tego mojego Instagrama, gdzieś tam na relacje wyjść i tak dalej. No a co do tego spoileru, moi drodzy, no to dzisiaj, e, znaczy w tym tygodniu będzie oczywiście, będzie opening, no bo tego dawno nie było, więc uważam, że to jest super opcja. No i do tego, moi kochani, będzie jeszcze jak grają Silvery w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Zobaczcie, moi drodzy, jak grają, może będziecie mogli porównać swoje umiejętności. No i mamy sześć do jednego, bardzo łatwy meczyk. Moi drodzy, no to chyba będzie łatwiejszy meczyk niż, niż mi się w ogóle wydaje, nie? Zmieniamy trochę zasady, teraz bierzemy sobie pięknego oczywiście F S A, dorzucamy fleszyka, lecimy na mida, widzowie, na drugiego mida oczywiście. Ostatnia runda pierwszej połowy po C T, a my lecimy, moi kochani, z M cztery piękną Samuraj. Przyznajcie się, kto taką miał w łapie, a kto taką grał, a może kto taką w ogóle posiada. Napiszcie w komentarzach, moi kochani, hashtag M cztery Samuraj i dajcie znać, kto taką piękną M cztery w Samuraju grał. No bo jak sami wiecie, Samuraj bardzo, bardzo stary skinek. Także i, moi drodzy, bardzo ładny. Dobra, suń się. Dobra, ładne najdziki dorzuciliśmy, ale to i tak by nic nie dało, byku.
To by nic nie dało.
Dobra, fleszuję i dojeżdżam, widzowie. Chłop, jeden uciekł i drugi. Dobra, to już nie godzimy. Tutaj będzie ten ostatni chłopak. No i właśnie, byku, <laughs> gdzie ty się skradasz? Czapkę masz fajną, ale do pana Pawła to ci jeszcze, stary, trochę brakuje.
Kurwa i pan Paweł, no kurwa, i jedziemy, mo. Dawaj, Maniek, to już się kameruje!
Zmieniamy strony, moi kochani, na Tero i mamy w rękach pięknego Glocka Nesta. Naprawdę jeden z najładniejszych skinów chyba najprawdopodobniej w gierce. Naprawdę mi się bardzo podoba, też jest bardzo starym skinkiem, ale już tam widzę, że jakieś kłopoty najmane jeszcze w apartach tutaj jakiś chłopak jest.
Macie tą kolkę jeszcze?
Chłopaku, wychyl, no nie bój się, stary. Gdzie jesteś? One tapa dostaniesz, pójdziesz spać. Jeden. Chłopaku, drugi. Dobra, moi drodzy, jeden na pięciu klacz. Dla widzów, na YouTube'a. Trzeci. Czwarty. Lecimy po, po Ace'a, widzowie. Lecimy po widzowie po Ace'a. Gdzie jest chłop? Trzymaj fleszyka. Ja lecę z paczuszką na bombsite B. Ja tutaj no stress, widzowie, no stress. Po prostu dla widza zrobimy siedemnaście K D normalnie. Najlepsze K D ever będzie miał chłopak.
Paradoksalnie to głównie dieta, proszę pani.
Dobra, to tak. Smołczan, widzowie.
Plancik na standard. I w sumie to uciekamy, bo na więcej nie trzeba tak naprawdę. Jest tutaj może jakaś ładna M K, znaczy ta petka. Niby petunia jest. Ty, petka czerwona! O, klasa. Dobra, to ja widzowie uciekam w takim razie. Tylko żeby mnie nie dogonił chłopak. Na Ace'a widzowie. Oj, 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 chyba zdefuję.
Dlaczego? Jakieś pytanie jeszcze?
Dobra, no to let's go. W takim razie kolejna runda, kolejne czerwone skiny i kolejna, moi drodzy, okazja do tego, aby zrobić jak najwięcej fragów. I oczywiście wygrać cały mecz. Więc tak, tutaj już kolega widzę Riki Tiki. Dobra, trzymaj nedziora. Chłopie, chłopie, gdzie? Jeden gra w sumie to w sajdzie. To palaka mu rzucimy. Tutaj smołczana i podejdziemy, widzowie. A sto procent pod side'em siedzi, nie? Chłopie, stary, gdzie ty w ogóle żeś kutabanił pod tym side'em? Ja cię już tam strzeliłem na samym początku rundy. Widzowie, jeśli gracie tak na przykład jakiś matchmakery, czy coś się stajecie jeden na czterech, to pamiętajcie, że ta pozycja tam na dole może być dobra, ale także i może być zabójcza, ponieważ tak naprawdę zamykacie, zamyka was w jednej przestrzeni, za wami jest ściana i tak naprawdę to, to tylko i wyłącznie tyle. Dobra, trzymaj najdzika. Leży jeden. Leży drugi i się doczekaliśmy. Lecimy z kałachem tak Kingiem. Pewnie go pamiętacie z moich poprzednich materiałów, gdzie oczywiście jeszcze na starym koncie, gdy jeszcze ten gościu mnie niestety, ten Azjata nie okradł, no to grałem z Takingiem bardzo długo. O kurczę, ale biało. Dobra, to lecimy. Lecimy po fragensy. Gdzie są przeciwnicy? Tutaj nikogo nie ma, dobra. W takim razie ja lecę splantować. Flashuję sobie C T. Leży jeden. Leży drugi, widzowie. Na jakiś rekordzik. Dla widza pięć K D na turniejowym. Nie, no to w takim razie to już chyba wygrany meczyk będzie. Jeszcze ten kolega, co dziwne zdjęcie ma profilowe. Wygląda jak totalny Rusek. No to nie no, widzowie, to już wygrany mecz, to już wygrany mecz. Jednak K D pięć nie będzie dla widza, ale za to będzie cztery, więc... No i widzu, takim oto sposobem, moi drodzy, wygrywa meczyk. My, moi kochani, wygramy także i meczyk. Tylko i wyłącznie Arcane skinami, jak pewnie widzicie, rangi były, jakie były, u widza na koncie. Ja wam bardzo dziękuję za ten materiał. Jeśli macie jakieś pomysły na odcinek, na przykład, napiszcie w komentarzu. Zobaczymy, który będzie miał najwięcej lajków i tego wykorzystamy w przyszłości. A ja wam jeszcze raz bardzo dziękuję. Trzymajcie się, no i hejka.